Witam wszystkich. Chciałbym pokazać w kodzie, jak się robi wykres bin dwa D. Otóż spójrzmy na wykres punktowy. Gdy mamy geometrię punktową, mamy po prostu punkty. Ale istnieje sposób zwizualizowania tego, żeby zobaczyć, ile jest punktów w danym obszarze w sposób graficzny. Tutaj musieliśmy, że tak się wyrażę, sami szacować gęstość tych punktów, ale przy pomocy funkcji geometrii geom bin dwa D można w ten sposób zrobić graficzny, że otrzymamy legendę z określeniem count i tu będzie kolor odpowiadający liczbie wystąpień. Tak więc w ten sposób można efektywnie pokazywać gęstość występowania danej ilości, danej wartości. Tak więc w tym obszarze jest najwięcej trzęsień ziemi z takimi magnitudami. Tu, gdzie jest ciemno, mniej. Wszystko wyjaśnia legenda. No i to będzie tyle.